Świat kobiet, jak i one same, jest bardzo skomplikowany. Pojęcia takie jak maskara czy turkus są dla wielu mężczyzn po prostu obce. A jak chłopcy z naszej szkoły rozumieją takie pojęcia? Czy znają różnicę pomiędzy sukienką a spódniczką? Czym różni się tusz do rzęs od maskary?
No, maskara, podejrzewam, wiąże się z jakąś maską, sama nazwa wskazuje. Tusz do rzęs to bardziej wydłuża rzęsy, a maskara podejrzewam, że jest wielofunkcyjna.
Czy to nie to samo?
Zacznijmy od tego, że nie wiem, co to jest w ogóle.
Kurde, <laughs> ciężkie pytanie.
Dobra, tego nie wiem. Dobra, miłość próbuj, już, ja już odpadam.
Niczym? Chyba.
<laughs> Co?
Maskarą kobiety sobie podkreślają, no ten, no rzęsy.
Tusz to chyba do powiek, nie? A maskara nie wiem, nie powiem, nie.
Czym różni się spódniczka od sukienki?
Sukienka to jest góra z dołem, a spódnica jest tylko od pasa w dół.
No, spódniczka chyba jest krótsza niż sukienka. Sukienka też będzie bardziej taka z lekkiego materiału.
Sukienka jest jednoczęściowa i taka cała tutaj, tak? A spódniczka taka tu. To nie?
Ciężkie pytania dajecie.
Znaczy myślę, że różnica między spódniczką a sukienką nie jest wcale takim ciężkim pytaniem. Co to są mokasyny?
Co?
To są te... Jak to się nazywa?
Buty?
Buty. To też wiem, ale takie szykowne, że tak powiem. Co nie?
Z tymi albo z ostrogami kowbojki, nie wiem.
No wiem. Nie wiem.
Czym różnią się firanki od zasłon?
Firanki.
Firanki są takie wzorki, a zasłony to są takie kolorowe, takie długie, długie.
To firany mamy przykładowo na karniszu, a zasłonki no to w kuchni mogą być na przykład.
Kolor turkusowy to kolor potocznie?
Turkusowy będzie to taki jasno-niebieski. No niebieski. Twoje bluzki?
Bardzo dobrze. Zastosowanie lakieru do włosów.
No, żeby włosy były tak sztywno i nie spadały i tak dalej.
No to żeby spomalować włosy. Pokolorować na inny kolor.
Szatynka to kobieta z jakim kolorem włosów?
Brązowe.
Jest to taki ciemniejszy brąz.
Taki jak Estera.
Poprosimy Esterę. Czym różnią się koturny od szpilek?
Tego nie wiem.
No koturny to są pełne podeszwy, a szpilki to Pani Jola ma szpilki.
Wydaje mi się, że niczym.
Szpilki to są chyba cienkie, a koturny mają grubszą całą tą powierzchnię.
No taki połączony z butem. Taki cały, no.
Czym zmywa się makijaż?
Zmywaczem do paznokci.
Czym mężczyźni z charakteru różnią się od kobiet?
Wydaje mi się, że mężczyźni są bardziej porywczy chyba.
Czym się różni z charakteru? Jest bardziej zmienna według mnie. Tak, jej zdanie jest bardziej takie mieszane. Jak facet coś postanowi, to zawsze się na coś uprze, jest koniec. To jest moje zdanie.
Mężczyzna potrafi odpuścić w niektórych sytuacjach, a kobieta już na przykład nie.
No na pewno są bardziej skrupulatne, są bardziej dokładne i bardziej wymagające.
Chłopacy są tacy zaradni, nie? Są mili, uprzejmi dla kobiet, a kobiety są bardzo często wredne dla nas, ale są też bardzo często miłe.
Kiedy na przykład załóżmy, kobieta jest ładna i zacznie robić jakieś, no, głupie rzeczy, to dużo facetów przymyka na to oko ze względu na jej walory i atuty.
Wszystkiego najlepszego wszystkim kobietom, tak? I bezbolesnego porodu.
Kochane kobitki, dużo szczęścia, ukochanego chłopaka i
spełnienia marzeń, zdrowia, miłości, pieniędzy, no i czego tylko sobie wymarzycie.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet, żebyście były takie piękne, jakie jesteście i muszę iść na edukację.
Jak widać, świat kobiet pozostaje wielką zagadką dla wielu panów. Dla gimtv23 mówiła Monika Kaczmarek.